A te, quando parlo d'amor, senti le mie parole, senti il mio cor. Tu sei tutto il mondo per me, dove vai mio amore? Non lasciarmi ancor. Insiem al giardino andiam, nel profumo dei fior siamo tanto leggeri. A te, quando parlo d'amor, senti le mie parole, le labbra come fior. Per te suona questa canzone, sono matta di gioia, sempre insieme in eterno, canto solo per te, vivo solo per te. Dove vai senza me? Prendi la mia mano, andiamo dove nasce il sol, tutto il mondo per noi, tutto il cielo per noi.
Papież rozumie doskonale, że ludzka miłość, miłość bliźniego znajduje swoje źródło i dopełnienie w miłości, jaką w nasze serca wlewa Pan. Każdy z nas stoi przed szansą, aby tę miłość otworzyć swoją duszę, aby tę miłość otworzyć swoją duszę. Niech miłość Twoja, Panie.
Niech miłość Twoja, Panie, strzeże mnie. Pieśnią chcę chwalić imię Twe i z dziękczynieniem sławić Cię. Niech miłość Twoja, Panie, strzeże mnie. Pieśnią chcę chwalić imię Twe i z dziękczynieniem sławić Cię. Niech miłość Twoja, Panie, strzeże mnie. Pieśnią chcę chwalić imię Twe i z dziękczynieniem sławić Cię.
Miłość nie znalazłaby pełnego wyrazu w życiu Jana Pawła II, gdyby nie była skierowana do natury, zwłaszcza do gór, strumieni, do przyrody, do wszystkiego, co dobry Bóg stworzył. To właśnie natura, dzieła stworzone skłaniają papieża do refleksji nad dziejami zbawienia świata i człowieka. Jan Paweł II czyni to na kanwie tryptyku rzymskiego. Zdumienie i zwiastunom gór.
Zatoka lasu zstępuje w rytmie górskich potoków. Ten rytm objawia mi Ciebie, przedwieczne Słowo. Jakże przedziwne jest Twoje milczenie we wszystkim, czym zewsząd przemawia stworzony świat. Co razem z zatoką lasu zstępuje w dół każdym zboczem. To wszystko, co z sobą unosi srebrzysta kaskada potoku, który spada z góry rytmicznie, niesiony swym własnym prądem. Niesiony. Dokąd?
Co mi mówisz, górski strumieniu? W którym miejscu się ze mną spotykasz? Ze mną, który także przemijam. Podobnie jak ty. Czy podobnie jak ty? Pozwól mi się tutaj zatrzymać. Pozwól mi się zatrzymać na progu. Oto jedno z tych najprostszych zdumień. Potok się nie zdumiewa, gdy spada w dół. I lasy milcząco zstępują w rytmie potoku. Lecz zdumiewa się człowiek. Próg, który świat w nim przekracza, jest progiem zdumienia. Kiedyś temu właśnie zdumieniu nadano imię Adam. Był samotny z tym swoim zdumieniem pośród istot, które się nie zdumiewały. Wystarczyło im istnieć i przemijać. Człowiek przemijał wraz z nimi na fali zdumień. Zdumiewając się, wciąż się wyłaniał z tej fali, która go unosiła. Jakby mówiąc wszystkiemu wokoło: zatrzymaj się, masz we mnie przystań. We mnie jest miejsce spotkania z przedwiecznym Słowem. Zatrzymaj się, to przemijanie ma sens. Ma sens. Ma sens. Ma sens.
Królem gór, Królem gór, Królem gór, Królem.